Dzień dobry, ja jestem Nervarien, przed Państwem kolejny opening, tym razem e, nowe skrzyneczki, a raczej kapsuły.
Ale troll! To największy troll życia. Witam was wszystkich. Ja, już się spodziewaliście, że Nervarien będzie otwierać. Ni chuja, ja jeszcze jestem za mały na jego kanał, ale never mind. Dzisiaj wam... Dzisiaj będzie unboxing, ale nie w LoLu. To jest bardziej case opening. To jest, będzie unboxing w prawdziwym życiu. Jej! Bo kupiłem sobie nową klawiaturę i podkładkę z powodu tego, że ym, mam sprzęt SteelSeries ym, Rivala sześćset ym, oraz Arctisy trójki, więc stwierdziłem sobie, że hej, kupię sobie jeszcze klawiaturę i podkładkę. Mm. Zaraz przekonacie się, co kupiłem. Ym, na, z modelu, jakiej klawiatury używałem przez ostatnie trzy lata, był y, model Ryzen y, Ornata Chroma. Ta, y, służył dzielnie, ale niestety trafi do innego właściciela. Sprzedaję. Już klient się znalazł. No, <laughs> jeden, jeden koleżka będzie wiedzieć, o kogo chodzi, więc szczególnie upodobałem sobie tą podkładkę. Jest zarąbista, polecam. Jeśli szukacie jakichś takich dosyć tanich, ale wytrzymałych klawiatur, to polecam Razera. Yy, Ornatę Chromę. No, jeśli ktoś lubi oczywiście yy, tego yy, takie membranki, ale nieważne. Podkładka no name, forward, już używana strasznie. On, jej nie pokażę, po prostu ją zwinę, żeby mieć czyste biurko. Zwinę ją i leci w odstawkę. Kurwa, zwinęła mi się. Chuj. Dobra. Czas a, na przedstawienie gościa. No, zamazałem specjalnie moje dane, żeby nie było. No. Ym, więc tak. No. Trzeba trochę kamerkę odstawić. O, coś takiego. Macie tutaj moje biureczko czyste. No, widać parapet, fajny, kable jeszcze. Co otwieramy? Może najpierw długopisem otworzę. Tutaj jest tego. No, nawet ręką otworzę bez długopisu. O, tu jeszcze podwójne zabezpieczenie jest. Ale poradzę sobie. O, o, widać już tego. Wypełnienia jeszcze są.
Hmm. Hmm. Kurwa. Super. Sobie poradzę jakoś. W początku. O, wypchnę. Na początku mi wyciąga się... Kurwa, <laughs> jak się trudno otwiera. Na początku wyszła mi podkładka. No jest to chyba największy waret i dosyć ciężki jest, ciężka ta podkładka. Dlatego, że ma malety. No pokój gamera musi mieć L E D oraz największa, najlepsza moim zdaniem klawiatura, czyli Apex Pro w wersji Tournament, bez numpada. Będzie to większa ergonomia, według mnie. I to jest akurat zajebista klawiatura. Jeszcze, jeszcze nie testowałem, tylko słyszałem recenzję po prostu. Ale myślę, że nie będę narzekać. Paczka szła mi cztery dni. Kupiłem ją z X komu. Akurat szybko robią. Co jest zaskakujące. Pierwszy raz y, tego. Ym, zamawiałem z X komu. No się przeglądałem tam różne, nie? Chciałem tam zamawiać, ale nie, nie, nie było finansów, nie. A w końcu się odważyłem i kupiłem. Tutaj gdzieś jeszcze jest. A, tutaj. Najpierw otworzymy sobie, o tutaj kabelek dosyć długi. Dosyć długi, więc wpierdalamy śmieci. Dobra, otwieramy. Może najpierw spróbujmy otworzyć. O, o, ładne. No i to się kurde nazywa profesjonalne pakowanie, no. No. Pleksa, fajna. Ale fajnie to wygląda. Zwinięte w taką rolkę. Niby. O. To tylko wypełnienie niestety. Myślałem, że to coś tam jest. Czekaj, klawiaturko, pójść na bok. Najpierw zwinijmy, odwijmy sobie urnę. A tutaj jeszcze wypełnienie jest.
O, coś takiego zróbmy. I powiem wam, że jest większy niż moja. Na pewno jest węższa. No się, no węższa jest. Chodzi mi o to, czekaj. Długość, no, no węższa jest. Niestety. Ale chyba grubsza. Albo no... Nie, to, ten sam. Ym, ale na pewno lepsza z powodu tego, że ma L E D. Sobie przyczepiasz. Zobacz, zobaczę sobie. Kurde, muszę odplątać kable. Ech, tego zawsze nie lubiłem. Odplątować kable. Ale długi strasznie kabel jest. W sumie najpierw przyczepię do portu przedniego. No! Elegancko! I ładnie się komponuje. No. No. Fajnie, fajnie. No i już czuć praktycznie, nie? O. Trochę mi się tutaj gumka odkleja, ale to nic. Teraz Apex Pro. Nie no, kurde. Trzeba... Muszę wspomóc się długopisem. Magiczny długopis. <laughs> Partner odcinka długopis. Hech. Oczywiście jest mi trudno otworzyć, jak się nie ma takich narzędzi jak nóż przy sobie, ani klucz. O. Gdzie? Ała. O, dobra. Udało się. Wow. Ale malutka. For glory. Ale malutka. Ty. Oczywiście tu mam całą instrukcję tego, jak coś podłączyć. Też tutaj jest port. Hub.
Strasznie mała jest ta klawiaturka. O, podkładka, najważniejszy element. Ej, jest, cie jest cięższa niż tamta. No ta jest wykonana na pewno z lepszego materiału, ale jest... Kurde, przecie... Co za geniusz, przeciera... No tutaj się <laughs> śmieci. Przeciera, kurde, folię, a nie podkładkę. Podkładkę. Tutaj magnetyczny jest. O. Ale materiał, nie powiem, ale takie mięciutkie faktycznie. Czas odpakować element. Najważniejszy moment. Klawiaturka. Akurat ta klawiatura ceni się tym, że ma inne... O, tutaj ma tego, nóżki sobie. Nóżki zawsze na propsie. Mogę... No. Naj, największy minus tej klawiatury moim zdaniem jest to, że ten yy, ekranik O L E D, bo tutaj jest O L E D, jakby coś, żeby sobie, o, makro zrobić i inne tam rzeczy, yy, jest największym minusem, bo się szybko rysuje. Tutaj jest przełącznik głośności, ciszenia, inne panelki. Przede wszystkim, o, fajnie klika. Trzeba podłączyć. O, no i rzepy. Najważniejsze. Tu coś są... O Boże. Jest strasznie gruby ten kabel. Czekaj, który to był teraz od klawiatury? W sumie na chwilę... O, ten kabel odłączę. Źle trafiłem. To jest od huba. Warto wiedzieć. O! O kurde! Wow! Ej, czemu Nervarien mi się włączył? Halo. O. Widać? Zajebiście świeci. Pokażę tak. Tak, kurde. Nervarien! Wypierdalaj. Kilka przypadkowych guzików. Najbardziej widać ten... To O L E D, nie? Sobie... O, uwielbiam temu. I ładnie się świeci. Się ładnie przepuszcza światło. O L E D.
Będę musiał potem to zrobić. Oj, to mi się rusza jeszcze. Muszę po prostu się przyzwyczaić do tej klawiatury, bo, bo grałem o tak zwykle, że miałem takie szerokie łapy wystawione, a teraz to mogę mieć wąsko. I to większa ergonomia, nie? Dlatego kupiłem sobie to. O, sobie mogę przełączać głośność wszędzie. Fajne klika, ale przyjemne są te, te klawisze. Wiem, że mogą się zedrzeć, ale sobie... O, tutaj są takie niby czerwone switche, ale to są... O, tutaj. Kabel. O. Ale ładnie tego przypuszczają. Pyk. Pyk. Najgłośniejsza spacja. A, dobrze. Trzeba... Mam cały zestaw SteelSeries. Jej! <laughs> Dobra, dziękuję wam za oglądanie. To był mój unboxing. No, nie w cudzysłowie, to był prawdziwy unboxing. Yy, paczki, której sam kupiłem. To nie, nie było żadne sponsorowane, nie? Sam sobie kupiłem z ciekawości jakby coś, bo potrzebowałem nowego sprzętu. I dobra, dziękuję, do zobaczenia, cześć.